Ścianki działowe już mamy wymurowane wszystkie. Pomieszczenia gotowe, nadproża pomontowane. Wyszło około 5 palet. Właściwie no 500 sztuk, w sumie to równe 5 palet, można powiedzieć, betonu komórkowego. Półtora rolki papy, 6 nadproży, 2 worki cementu, trochę żwiru. I koszt takich ścianek łącznie z całym materiałem to jest 7000 zł brutto. Parę dni roboty. I finalnie można powiedzieć, że domek stan surowy otwarty. Tyle, że bez dachu, zostały jeszcze szczyty do wymurowania. Ale to już mówię, tak już po wiązarach, jak już będą wiązary zamontowane, to dopiero będziemy murować szczyty, a wiązary akurat montują jutro, to się tak już złożyło. To akurat my się w czasie wyrobiliśmy. Teraz tylko czekać, aż przyjadą, zamontują. Można powiedzieć, że może wchodzić dekarz. Jak już będą zamontowane te wiązary, to też postaram się nagrać filmik przy murowaniu tych szczytów i powiedzieć też kosztowo, jak wychodzą takie wiązary. Następnie pewnie już to dekarz pokryje. Teraz do końca jeszcze nie wiem, co będzie, czy będzie blacha, czy będzie dachówka, ale to jeszcze się inwestora podpytam. Teraz pokażę tylko te pomieszczenia. Tak jak mówiłem chyba wcześniej, nie wiem, czy mówiłem w ogóle, ale są dwa pokoje. Jeden mniejszy, drugi trochę większy. Tu jeszcze jest w tym miejscu ścianka powinna być, ale będzie z karton gipsu, to będzie garderoba, łazieneczka, wejście i mała kotłownia. No i tu oczywiście jest salon z aneksem kuchennym. Dwa duże okna tarasowe. Ale strasznie nie. No to by było na tyle. Mówię, w następnych etapach postaram się też pokazać jakieś te etapy, które będziemy robić. Jak będziemy wykańczać pewnie domek, powiem też, jak się uda oczywiście wszystko i czas pozwoli, no to pokażę też etap tynków, etap posadzek, hydraulikę też postaram się podsumować. Co nie będziemy my robić, a będzie inwestor sam robił, no to też tam podpytam się i może gdzieś tam w jakimś filmiku to ujmę i zobaczymy, czy uda się cały domek pokazać, jak będzie faktycznie skończony i jak to też cenowo wyjdzie. Na chwilę obecną mówię, kończymy. Nasza praca to była na tyle. Czekamy tylko na te wiązary i murujemy szczyty. I mamy stan surowy praktycznie zamknięty, można powiedzieć, bo okna też przyjadą.